Cześć, z tej strony Zigger i witam was, słuchajcie, wszystkich bardzo serdecznie przy okazji kolejnego odcinka z Minecrafta. I dzisiaj, słuchajcie, no dosyć, może tak, dosyć dawno nie było e, Skyblocka na Hypixelu, e, ale wracam, ponieważ zbierałem sobie właśnie na epicki, legendarny, najlepszy miecz, przynajmniej z tego co dobrze wiem, a raczej trzy miesiące temu był najlepszy wtedy, kiedy zacząłem na niego zbierać. Udało się w końcu na niego zebrać. A także wracamy właśnie z odcinkiem. Dodatkowo tysiąc pięć życia, więc już mam ponad tysiąc H P, więc też się udało. I co, teraz historyczna chwila, historyczny moment. Pigman Sword. Prawda? Teraz prawda? Czy to coś innego miało być? <laughs> W razie co się upewnię, żeby mieć absolutnie pewność, że to jest Pigman Sword. Tak. W takim razie tworzymy sobie właśnie w tym momencie Pigman Sword. A jeszcze komunikat, że zbanowano sporo graczy. Uwaga, czy będzie jakieś osiągnięcie? Absolutnie nie. Ale dobrze, mamy naszego Pigman Sword. Mm. Czyli dwieście damage'u, plus dwieście damage'u, plus sto siły, pięć e, crit chance i pięćdziesiąt crit damage. Także dosyć mocny myślę, że będzie ten sword. Sprawdźmy w takim razie na zwykłej śwince. O, tysiąc siedemset damage'u, dziewięćset damage'u. Tutaj się nie pokazało. Też się nie pokazało. Ok. dziewięćset. Ok, czyli dziewięćset pięćdziesiąt pięć damage'u na zwykłym hicie, a na krycie po tysiąc siedemset. Dobrze. Dobrze, dobrze, dobrze. To teraz na spokojnie. Uwaga, uwaga, tadam. Mam tutaj książki na kilka enchantów, które sobie porobiłem. Na wszystkie musiałem zdobyć ten czterdziesty czwarty level, więc to troszeczkę żebym sobie pofarmił. Mam na pewno na Sharpness pięć, mam na Critical cztery, Giant Killer pięć, Impaling trzy, Lethality cztery, Execute cztery, Experience trzy, Looting trzy. No i Fire Aspect dwa i powiedzmy albo Bane of Arthropods, albo Venomous. Raczej Venomous byłby lepszy. Znaczy Bane of Arthropods to jest w ogóle useless, tak? Venomous tutaj bardziej mnie interesował. No i co? No i Experience, no to wiadomo, doświadczenie, tu looting, no to więcej lootu. Execute increase damage will per second. Armor and your target. No tutaj na odnowienie armora. No jeszcze tak, brakuje mi e, Steal Life, Life Steal. Na odzyskiwanie życia przy każdym hicie, jeszcze troszeczkę rzeczy, ale już widzę, że ten miecz jest epicki, kozacki. <clears throat> Dobra, na początku ja bym chciał sobie go zenchantować. Zenchantować bym go chciał i teraz pytanie, na co ja bym go chciał w sumie zenchantować? No właśnie, bo w sumie tyle, tyle tam dostałem wampiryzm. Kurde, może na wampiryzm go zenchantuję. Myślicie, że to będzie dobre?
O. Może w sumie ten, może po prostu zwykły scavenger na monetek więcej i po prostu sobie później e, zużyję expa na łączenie tego z bronią? Może. Bo ten, bo mam wrażenie, że jak się, wezmę ten wampiryzm, to może mi wyskoczyć coś jeszcze, na przykład Bane of Arthropods albo jakieś inne gówna, które będą tak silne, bo wampiryzm... Przeciw czemu on w sumie daje na tym serwerze wampiryzm? Eh, nie wiem w sumie. Dobra, mm, no dobra, ale spróbujmy ten wampiryzm, tak czy nie? Dobra, spróbujemy. Wampiryzm Sharpness pięć i Knockback dwa, okej. Okay. Okej. To Sharpness już nam siadł, czyli nie będzie przydatny. Hmm. <clears throat> Troszkę szkoda, że ten knockback siadł, tak szczerze. No, troszkę szkoda. Bo zasadniczo ten knockback to... Im więcej mamy tych, tym później więcej trzeba expa na łączenie z książkami. To jest troszkę nie, przykre. Ale dobra, no Sharpness nam już się w takim razie nie przyda. To podlecimy może Critical. Tak, Experience na pewno, żeby mieć więcej doświadczenia, to jest absolutnie pewne. I looting, żeby więcej dropać. I później się zobaczy. Podlecimy sobie na wysepkę. Bo tutaj mamy, mamy to wszystko. Mhm. Znaczy wszystko, tutaj możemy sobie zreforgować właśnie item. Połączyć z czymś. Experience trzy. trzynaście leveli, ok. No halo, odłóż się. Looting trzy. dziewięć leveli. Mhm. Ok, a Critical cztery? sześć leveli, dobra. To póki co damy sobie ten Critical cztery. Mamy ok, Sharpness pięć, Critical cztery, Knockback dwa, Vampirism pięć. Heals for five percent of your missing heal whenever you kill an enemy. Hmm, wampiryzm w sumie nie jest chyba taki... Oj, jakaś ścinka. Dobra, wampiryzm chyba nawet nie jest aż taki mega zły. Co ja chyba sobie nawet zerknę... Oczywiście lagi jak cholera. Ja sobie jeszcze zerknę Pigman Sword. Jeszcze zerknę, czy w sumie ten wampiryzm... Wampiryzm pięć. Wampiryzm pięć, wampiryzm, wampiryzm. No tak, w sumie wampiryzm jest używany. Sharpness pięć też, Critical też, tylko ten knockback mi wszedł. Knockbacka chyba nie enchantują, prawda? Ta, knockbacka nie enchantują. Dobra, słuchajcie, jeżeli ktoś z was wie, jak zdeenchantować knocka, to prosiłbym o jakąś poradę. A jeżeli nie, no to trudno, będę musiał tego knocka, knocka zboostować do jakiejś, nie wiem, trójki czy tam czwórki. To jest w ogóle taki knockback.
Dobra, mm, okej, to póki co podlecę sobie do kopalni standardowo, podekspić troszeczkę. Na odcinku myślę, że spoko. Przy okazji przetestuję ten mieczyk, bo ma już Sharpness pięć i Critical cztery, Vampirism pięć. Knockback nie daje nic do ataku. Ten Vampirism chyba też. Tak, bo on leczy za każdego enemy, no właśnie. Dobra. Mm. Jeszcze troszeczkę. Widzę, że też plus trzy życia dostaliśmy. Nie wiem w sumie do końca za co, ale dostaliśmy. No spoko. Dobra. Mm. Zbrojka nadal ta sama, tak pod życie, wiadomo. Tylko sobie nie enchantowałem właśnie tych grownów, plus czterdzieści pięć H P, więc tutaj w ogóle mogę mieć jeszcze tysiąc sto pięćdziesiąt, nie, to jeszcze będzie plus do bonusu, no to jakieś tysiąc dwieście pięćdziesiąt H P, no nawet tysiąc trzysta mogę mieć z tej zbroi. Więc raczej myślę, że to mi wystarczy. No i dwieście sześćdziesiąt jeden defensywy, jak już pewnie zdążyliście zauważyć, też dwadzieścia, sto dwadzieścia sześć many. Nie za dużo expiłem, jeżeli chodzi o jakieś, nie wiem, alchemię i enchanty, żeby mieć pod tę, tą manę. Ale też niezbyt mi się przydaje póki co. Mhm, no tak, tak, tak. Wiem, co pominąłem. Ale dobra, sprawdźmy. Oczywiście lag, nie zobaczyłem, co tutaj było. Telekinezę by wypadało mieć. Tysiąc? Tak? Tysiąc ileś? Coś mnie uderzyło. Dobra, nie wiem, posprawdzam jeszcze troszeczkę. No, X P tutaj podleciał bardzo ładnie już. To jest, kurde, gościu. tysiąc sto, ok, czyli zwykły hit ma troszeczkę więcej. Hmm, był jakiś kryt, nie zauważyłem, bo było w ścianie. tysiąc sto. Kurczę, cały, cały czas mi te kryty. A, tysiąc sto. Ale to znowu nie był kryt. Ja chcę zobaczyć, ile na krycie, bo już widać, że jest troszeczkę więcej na zwykłym ataku o sto pięćdziesiąt. Też liczyłem, że będzie więcej dwa i pół tysiąca na krycie. Okej, to dwa i pół tysiąca na krycie to jest dosyć dużo. To jest naprawdę, naprawdę sporo. Mhm. Dobra. Teraz tak, ciebie jeszcze machniemy. dwa czterysta, ta, dwa czterysta, dwa i pół, no dobra, dwa i pół będzie na tych krytach, chyba więcej się niestety nie uda tutaj osiągnąć. Ale fajnie, że też w tej kopalni tutaj jest w miarę łatwo expić, bo... No bo nikt tutaj nie kradnie tego wszystkiego. Ja oczywiście tą telekinezę będę musiał sobie zrobić, żeby mi wszystko lądowało od razu do ekwipunku. Ale widzę, że tego damage'u jest naprawdę, naprawdę sporo. I oczywiście mi troszeczkę ścina, no wybaczcie, to nie jest moja wina, tylko wina serwera, przeciążenie na maksa teraz. Ze względu na to, że każdy tutaj gra. Aha. Dobra, mamy już troszeczkę tych leveli. Ja myślę, że jest jakiś jeden, może dwa. A, ciebie sobie, nie wiem, rąbnę. Mm, ty mi jeszcze troszeczkę dasz tego expa.
I co? I chyba tyle. Teraz się taktycznie... Aha, nie mogę oczywiście, bo jestem w kombacie. Ach, jak ja tego nienawidzę, to jest tak zlagowane. <clears throat> Niestety to jest zbagowane w tej wersji. Znaczy w tej wersji, teraz na serwerze. Niestety nigdy nie będziesz poza walką. Nawet jak poczekasz kilka minut, to i tak się nie będziesz mógł się wrócić, tylko trzeba się relognąć. Teraz wrócić na wyspę. Teraz tak, mięska nie potrzebuję. Kości sobie standardowo tutaj schowam. I lecimy połączyć to wszystko. Mhm. Okej. Powinno w tym momencie bardzo, bardzo ładnie, ładnie styknąć. Experience trzy. trzynaście leveli. Mamy to. Experience trzy, czyli będzie więcej expa. trzydzieści siedem i pół procent expa. Yy, można mieć maksymalnie Experience cztery, niestety to jest, muszę chyba z trójki i z trójki łącząc je. Critical też można mieć pięć, ale to chyba muszę czwórkę i czwórkę połączyć. Więc to już troszeczkę za dużo byłoby roboty i tak samo looting chyba cztery też można normalnie. Dobra, looting czterdzieści pięć procent więcej z tych, dziewiętnaście expa. W tym momencie już wiadomo, więcej expa, no bo już więcej mamy już tego na broni. Co jest? No i widzicie, co się dzieje na tym serwerze, kurde, jakieś klikanko, anvil w ogóle. Co, miecz mi zniknął? Nie, nie zniknął mi. <laughs> Okej, to widzę, że nieźle. Dobra, to jeszcze raz zrestartuję ten serwer, bo to jest po prostu taka patola, że ja pierniczę. Czy żeby nie było, ten serwer ma zawsze takie problemy, nawet jak jest kilkanaście tysięcy ludzi, jak rano próbowałem nagrać, to też miał takie problemy. Jak widzicie, zdobyłem anvil. <laughs> Świetnie, świetnie, mam tego mm, lockblocka, czy jak to tam się nazywa? Nie wiem, jak to się nazywa, ale mam to. Okej, dobra. Mm. Mamy jeszcze experience, mamy looting. Nie wiem, jak cofnąć tego knocka, ale go absolutnie nie chcę. On mi teraz będzie sprawiał, że będzie mi ciężko zdobyć te wszystkie poziomy. Och, zaś ci ludzie podchodzą pod ten, ten. Dobra. Teraz tak, Sharpnessa już mamy. To jest absolutnie pewne. Giant Killer, Execute. Management, Guardian and Skills. Wydaje mi się, że Execute i Lethality w tym momencie będzie chyba ważniejsze. Później sobie wezmę T dwa i T dwa. Dobra, no Fire Aspect w sumie... No Fire Aspect jest tak już... Nie wiem, czy też będzie potrzebny, ale niektórzy też to biorą. Dobra. Mm. To co, podlecimy sobie jeszcze zobaczyć, ile mamy expa na tym i przetestować naszą bronkę. Sprawdźmy, sprawdźmy, sprawdźmy. Sprawdźmy, powiedziałem. dwadzieścia osiem leveli.
dwadzieścia osiem leveli, okej, no to jest dużo. Yy, dobra. Mhm. Dzięki, że o ten sufit zahaczasz, dzięki, dzięki. Ja widzę, że to jest już tysiąc dwadzieścia dwa życia, nie no to jak tak idzie życie, to ja chyba z tysiąc pięćset albo tysiąc osiemset będę w stanie w sumie ogarnąć na spokojnie, jak sobie tam jeszcze poenchantuję. <clears throat> Dobra, teraz tak, telekinezę mi pokażcie. Ile ja muszę wydać na tą telekinezę? Ile ja leveli będę musiał na to wydać? Ad telekineza. A nie, to po prostu sto końców. Okej. Dobra, telekinezę, czyli po prostu będą automatycznie itemki lądowały do naszego ekwipunku, to się oczywiście przydaje w farmieniu. No, chociażby looting, tak? No i experience exp chyba też od razu ląduje do nas. Mi się wydaje, co nie? Hmm. Co ja tutaj miałem? Tutaj miałem experience trzy. No w sumie też miałem dwójkę. First Strike'a tutaj miałem. No ja tutaj akurat na tym nie mam tego First Strike'a, ale to jest akurat chyba troszeczkę słabsze niż ten miecz. Tak mi się wydaje chyba jednak, mimo wszystko to jest słabsze. E, dobra. sto końców poszło, nie było to jakoś, a, znowu cofki. A, dobra, nie, ta wędka też jest, <laughs> ta wędka też jest taka useless, tylko na wyspie ją można używać. Masakra, jakie tutaj są lagi. Nie wiem, no ogarnęliby jakąś maszynę, no zakładam, że ci ludzie pewnie płacą za te V I P tysiące dolarów dziennie, kuźwa. Żeby dostać jakieś V I P czy jakieś przedmioty unikatowe, oni naprawdę nie, nie, nie są w stanie ogarnąć jakiejś porządnej serwerowni, kuźwa, na to. Żenada po prostu. Ech. Dobra, sprawdźmy, ile teraz nasz miecz będzie klepał. Będzie klepał raczej tyle samo, bo tylko lutnik i experience doszło. No właśnie, dwa i pół. Dobra, to porównajmy jeszcze do tego miecza. On też brał tutaj wszystkich na hita. Hmm. Mordo, nie uciekaj! Ech, oczywiście jakiś typiarz musiał go zajebać. Standardowo. Oj, widzę, że tutaj jest pełno ziomeczków. A, to jest sześćset, to nie, to nie ma w ogóle podejścia i to chyba nawet nakrycie. Dobra, ja nie muszę do nich biec, mogę ich po prostu pingać. Tak, lag oczywiście, nie można było go zaatakować. Okej. Widzę, że ej, faktycznie jest to experience na trzecim. Ej, ja faktycznie więcej experience zdobywam. Dziwne, bo relatywnie ten miecz ma experience trzy i looting trzy. Ten ma experience trzy i looting trzy, ale mam wrażenie, że jakoś szybciej expa na tym mieczu zdobywam. Oczywiście, kurde, musi się wpierniczać na speedzie. dziesięć tysięcy. No nie, no do gościu, no. Dobra, uwziął się na mnie typiarz, nie ma opcji. Trzeba zmienić serwer w takim razie. Mam dwadzieścia osiem leveli? Nie. Hmm, dobra. Popróbowałbym może w takim razie z gulami. W sumie. Zasadniczo dawno nie byłem na tym cmentarzu.
Mm, lagi, lagi, mm, serwer, maszyna, halo, może wake up, maybe? Tak, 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 więcej was nie było? Chyba nie. Dobra, popróbujemy w takim razie z jakimiś tutaj gulami, o ile będą jakieś konkretne. Mamy już troszeczkę życia, chyba powinno być spoko, tylko nikogo w sumie tutaj nie widzę. Jeżeli chodzi o te jakieś gule tutaj. Dobra, z tego co widzę łatwo idą. Expa zbyt dużo co prawda nie dają, ale... Ale no coś tam jest. No wiadomo, no na hita niektóre schodzą, jeżeli wejdzie kryt, jeżeli nie, no to na dwa hity. Życia też jakoś mega dużo, to ja tutaj nie tracę. Mamy już ten cały dwudziesty ósmy level, więc w sumie może po prostu pójdźmy go craftować zasadniczo. Popróbujmy, zobaczymy, może się uda. O, proszę bardzo, udało się. Nawet nie musiałem restartować serwerka i popróbujemy jeszcze do-, dodać sobie tutaj enchanta. Oczywiście standardowo wczytywanie wszystkiego. Dobra. Może Lethality nawet najpierw? Tak, i teraz mamy Lethality. Okej, dobra, spoko. Teraz tak, jeszcze sprawdźmy ile na tego executa jeszcze. pięćdziesiąt dwa levele. O kurde. Dobra. To jeżeli tutaj są pięćdziesiąt dwa levele, a przede wszystkim to sobie wyrzucę. Ja wydaje mi się, że chyba w tym momencie tak, będę miał crashe non-stop. Gościu expa daje. Kradniemy typiarzowi. Dobra, troszeczkę dał expa. O kurde, jeszcze mi daje. To nieźle. Dobra, no to w takim razie po-, pożebramy od niego expa, skoro kurde mać rzuca jakiś tutaj dobry ziomeczek. No i poszedł sobie. No ale widzę, że odrobineczkę expa nam dał, to już nie powinno być aż tak m-, trudno zdobywać później. No przyznam się szczerze, że to był taki dosyć przydatny buścik dla nas. Jeszcze tylko trzydzieści leveli. Prawda, dosyć długich leveli, ale w sumie tak teraz sobie myślę, bo miałem w tym momencie zakończyć odcinek. A jak tak sobie teraz myślę... Dobra, zakończę, bo widzę, że są takie lagi, że ja pierdzielę, nawet nie mogę tutaj przejść szybko. Może się jeszcze uda, może się jeszcze uda doenchantować to wszystko. Mm, tego executa. <clears throat> Nie wiem, ile tam trwa już odcinek. Chyba, chyba dziesięć minut albo piętnaście. Także raczej na spokojnie, na spokojnie jeszcze tutaj sobie to ogarnę.
Mhm. Dobra, jesteśmy. O, tam się pokazał ten Vanity Soul. Dobra. Teraz sobie podejdziemy tutaj. I co? Podlecimy sobie poklepać e, ziomeczków. Mhm. Też relatywnie tego expa w sumie też byśmy gładko tutaj zdobyli tak naprawdę. dwadzieścia dwa. Ale dobra. Popróbujemy w takim razie. Ten tutaj ucieka, tam już ktoś go zabije. Tutaj oczywiście jakiś gościu. Dobra, kolejny. Kolejny, kolejny. dwudziesty dziewiąty. No średnio się tutaj respią. Kolejne lagi. Niestety, niestety. Ciężko tutaj jest znaleźć kogoś. Hmm. Mamy w końcu jakiegoś gościa. Może tutaj ktoś będzie? Jest. Numer jeden. I numer dwa. Dobra, jeszcze ty, gościu, przyszedłeś tutaj na imprezkę. siedemset coinów. No też tutaj nie najgorzej się farmi. Tam już niestety gości załatwiają. Okej, stworzył nam się jakiś epicki. Okej, dostaliśmy z niego runę. Herz run. Hercowa runa, możemy, można tak powiedzieć, dziesiąty level. Na bronie oczywiście. Hmm. No to jest kurczę spoko. Widzę, że też troszeczkę życia dostaliśmy na plus. Czy to nie jest tak, że im więcej w sumie poziomu mam? Nie, chyba nie, nie im więcej mam expa. Dobra. Teraz jeszcze tutaj gościu, trzydziesty piąty już mamy, nie ma tragedii. Próbujemy w takim razie dalej. Okej, troszeczkę jeszcze dostaliśmy tego expa. Coś nam dropnęło. Aha, to jest ten zwykły gówniany hełmik, czyli nieistotna rzecz. Dobra. Stąd mamy wszystko, jeszcze tutaj. Mhm, dobra. A... Dzięki, mordo. Mhm. Kurde, no wszędzie są ci goście, no nie, nie ma opcji, co nie? Zapierdzielają na takim speedzie trzysta czy tam pięćset. Że są w stanie nie dwa kółka zrobić, wtedy kiedy jestem w stanie pół kółka zrobić na tym całym, no, w tej całej jaskini.
Ale zasadniczo jak sobie postoję trochę w miejscu, to się też troszeczkę mi tutaj tych ziomeczków narespi. Troszeczkę z nich expa, jakby nie patrzeć, zdobędę. czterdzieści, czyli jeszcze tylko dwanaście leveli. Jestem w stanie to w miarę szybko zrobić. Oczywiście musiałem się wjebać do lawy, standardowo. Jak zawsze, przy każdym ranie tutaj muszę wpaść. Może nie przy każdym, ale w większości. tysiąc golda, do niczego mi się to nie przyda. Właśnie, jeszcze ile mam na koncie bankowym? Chyba już, chyba już ponad milion. Mhm, jeszcze sobie tam zdepozytuję to później. Okej. Dobra, widzę, że coś tutaj nam poszło z levelem do góry. Całkiem fajnie, bo tutaj tych ziomeczków nie widać. Aha, przybieg, ale niczego nie ma, więc sobie odbiegnie. Teraz powinny się znowu zacząć respić, dokładnie właśnie tak. Ciebie tutaj mamy, ciebie. Proszę, czterdziesty piąty level, jeszcze tylko siedem. Nie powinno być jakoś mega, mega ciężko. Kolejne rzeczy, tym razem budki. Kolejny padł, kolejny padł. Mhm. Dobra, kolejni. Nie wiem dlaczego z niego expa nie poszło chyba. No nie wiem, nie wiem. Aha. Już tutaj z, z tym naparzasz. Oczywiście znowu lagi. Aha, zabiłem go i znowu z niego expa nie dostałem. No świetnie. Ten gościu znowu przyszedł. Oczywiście ta, on mnie prześcignie, nawet tam nie biegnę, bo ma speeda pięćset. Dobra, tutaj sobie tych załatwię. <clears throat> Radianta tam puścił, to tak średniawo. Tutaj jakiś expik sobie leży, samotny, wezmę. Hmm, kolejne jakieś rzeczy. Hełm, świetnie, do niczego mi się to, totalnie do niczego mi się to nie przyda. Może to na jakąś aukcję wystawię czy coś. To chyba było, byłoby najrozsądniejszą rzeczą. I co? I pięćdziesiąty level, czyli jeszcze tylko dwa levele. A zasadniczo półtora. A w zasadzie już tylko jeden. Także powinno być już gładko. Jeszcze pół levela. No i co? No i powinni być tutaj jacyś przeciwnicy. To jeszcze nie. Ale wy dwoje już powinniście mi dać to, co chcę. Czyli właśnie to. Dobrze. I pięćdziesiąty drugi level. I widzę, że mamy tysiąc sześćdziesiąt cztery życia. Półtora tysiąca golda. Dobra. Teraz zrobimy sobie ten miecz. Zrobimy sobie z executem kombacik i mamy to.
Mamy to, mamy to, mamy to. Critical cztery to co chciałem, Execute cztery to co chciałem, Experience trzy to co chciałem, Knockback, Knockback dwa tego nie chciałem, Lethality cztery chciałem, Looting trzy, Sharpness pięć, Telekineza jeden i Vampirism pięć też chciałem. Dobrze. Jest bardzo dobrze pod tym względem. Teraz tak, teraz sobie oczywiście tutaj trzeba przejść do banku, zdepozytować pieniądze i zobaczyć, ile już tak naprawdę mamy. Mamy uuu, prawie dwa miliony. Za następne, za dwadzieścia dwie godziny dostanę trzydzieści osiem tysięcy. I już w sumie wkrótce będę miał dwa miliony. Dobrze. Tego ja na pewno nie chcę, tego, bo nie mam na to miejsca. Mhm. I cóż, i myślę, że tak, to sobie tutaj poodkładam. E, ciebie myślę, że dam sobie to już na pierwsze miejsce. A tam już mam zajęte ciebie, nie wiem, może tutaj po prostu odłożę. Runę dam tutaj, bo to jest druga runa z tych, dobra. Co ten miecz mi daj tutaj później coś z tymi narzędziami, nie wiem, może jakoś posprzedaję. Powyceniam, tutaj sobie swój łuk schowałem, jeszcze poprzednie jakieś narzędzia do speeda i tego typu rzeczy. I co teraz będzie? Impaling i Giant Killer w takim razie. Jeszcze tylko zerknę, ile będę potrzebował na nie expa. Okej. I zaraz się przekonamy. Dobra. Okej. sto trzy levele. Jesteście pojebani. A ile na to? sto dwa levele. Czekaj, czekaj. I na tym będę miał, co na tym będę miał? Giant Killer pięć. Okej, okej. Tak, na tym będzie Giant Killer pięć, dobra. Dobra, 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 dobra. Okej, czyli tak to by wyglądało. No to przyznam się szczerze, że troszeczkę tych leveli już będzie. I o tyle, o ile jestem w stanie zdobyć ten pięćdziesiąty drugi level chyba w pięć minut, może dziesięć. To resztę mi troszeczkę zajmie, przyznam się szczerze. No i cóż, no. Z mojej strony chyba byłoby na tyle. Ten miecz już daje troszeczkę damage'u. Myślę, że do następnego odcinka raczej zajmę się ulepszeniem zbroi pod więcej H P-ków. I może pójdziemy sobie już do piekła albo do endu trochę popolować na endermany. Zresztą one tam mają w sumie chyba po kilkadziesiąt tysięcy życia, to nie jestem pewny, czy to będzie spoko. Ale coś na pewno wykombinuję. Mm. I może już do, dokraftuję ten albo Impaling, albo Giant Killer, że powinno być spoko. Jeszcze oprócz tego mam chyba Cubism na to wszystko. Tak jest, Cubism. Który w sumie mogę sobie już przełożyć tutaj. A Cubism będzie raczej... Cubism będzie raczej tutaj, w tym miejscu. No też na slime, na resztę i coś w tym stylu. Dobra. Także powinno, powinno być spoko. Mhm, dobra, także co, ja się z wami żegnam, jeżeli wam się spodobało, zachęcam do zostawienia łapki w górę oraz subskrypcji. Do zobaczenia reszty materiałów na, na kanale. Ja się z wami żegnam, do zobaczenia i cześć.